No moi drodzy, być w Szwecji i nie zjeść w Ikei to jak być w Paryżu i nie zjeść croissanta. Dzień dobry, już po live'ie. Wspólne śniadanie. Dziękuję wszystkim za obecność albo tym, co obejrzeli później. Idziemy teraz na szybki spacer przed podróżą do Sztokholmu. Pokażemy Wam, jak wygląda najbliższa okolica, plaża i tutaj wszystkie rzeczy już Wam pokazuję. Zobaczcie. O.
Gimnastykują się?
Tak, tutaj wszyscy ćwiczą. Tam plaża. Byli nawet wcześniej, jak już na live'ie kto oglądał, to mógł zobaczyć, że ludzie się kąpią. A tam też teraz się kąpią. Ciekawe, czy woda ciepła. Będę musiał na powrocie iść zobaczyć. No i co? Pospacerujemy, porobimy Wam ładne zdjęcia. Przy okazji zachęcam do wejścia na nasz Instagram hitplaneta.pl. Tam zdjęcia codziennie aktualizowane, więc zajrzyjcie. Piękny dzień, piękna niedziela. No więc czas troszeczkę się poruszać. No dobrze, moi drodzy, opuszczamy naszą miejscóweczkę. Tam dalej na spacer za daleko nie dało się dojść, była tylko plaża i potem był taki pomost, z którego można odpłynąć takim, nazwijmy to albo mikropromem, albo motorówką. Różnie tam to podpływa. Przypuszczam, że w sezonie może coś większego, teraz jakaś tam motorówka większa podpłynęła, zabrała ludzi i tyle. My zmierzamy już do Sztokholmu i tam pewnie się zobaczymy. Po drodze jeszcze tankowanie wody w miejscu, które pokazywaliśmy Wam wczoraj. Skorzystamy z tego, bo wiemy, że tam bez problemu można to zrobić. Więc do zobaczenia w kolejnych ujęciach. Dobrze, moi drodzy, udało się zaparkować w taki oto sposób. Jak sobie zobaczycie, tutaj stoi auto, tu stoi przyczepa. Nie wystajemy bardziej niż tamten samochód, nawet zdecydowanie mniej. Zobaczcie sobie, tam ci wystają jeszcze bardziej niż my, więc jest wszystko w porządku. Zaznaczymy Wam ten parking na mapie, bo on w weekendy faktycznie jest bezpłatny. Tam jest informacja, że w dni tygodnia płacimy od 7 do 19 i dzień Świąteczny też się tutaj płaci. Wtedy jest troszeczkę ta opłata nawet wyższa, ale kiedy jesteście tu w tygodniu, nie macie opłaty, to 1100 koron kary, więc sporo. O tym pamiętajcie i nie dajcie się złapać, że tak powiem. Można też pobrać sobie aplikację do opłacania tutaj tych parkingów, tego Was zachęcam. Aplikacja, już Wam powiem dokładnie, jak się nazywa, bo przed chwileczką ją sobie pobierałem. O, Betala P, tak się dokładnie nazywa. Tam też jest ładnie po angielsku opisane i tam jest napisane, że właśnie weekdays są płatne, a pozostałe są bezpłatne. No to co? Nie pozostało nic innego, jak zwiedzić teraz centrum Sztokholmu, a jesteśmy bardzo blisko, więc ruszamy. Można powiedzieć, że spacer oficjalnie rozpoczęty. Auto i przyczepa zostawiona. Widoki obłędne. Na pewno tak na pierwszy rzut oka to Sztokholm kojarzy nam się z Amsterdamem. Też dużo takich właśnie kanałów, zdecydowanie mniejszych niż tutaj. Ale zobaczymy sobie, zmierzamy właśnie do ścisłego centrum. Od tego parkingu to będzie jakieś 20-25 minut spacerkiem. Tak mniej więcej nam się wydaje. Nie sprawdzamy, nie patrzymy, tylko korzystamy z pięknej, niedzielnej pogody w Sztokholmie i zapraszamy Was do zwiedzania. Spacerujemy sobie po centrum. To taka bardzo widać uczęszczana przez turystów i lokalnych ludzi jedna z uliczek. Bardzo dużo restauracji, bardzo dużo kawiarni, miejsc, gdzie można sobie coś zjeść i słodyczy. Mnóstwo, naprawdę mnóstwo. Mają takie churros z nutellą, mają gofry, cukierki różnego rodzaju, żelki, co tylko chcecie tutaj znajdziecie, więc jeśli ktoś jest słodkim potworem, to na pewno w Sztokholmie, w centrum znajdzie coś dla siebie. Teraz Wam pokażę, jak właśnie taka klimatyczna uliczka wygląda. Sporo ludzi, w końcu niedziela, piękna pogoda. Nic dodać, nic ująć. Tutaj można powiedzieć taki paryski klimat, troszeczkę utrzymany. Wszystko zadbane, ładne. To my też sobie z tego klimatu trochę pokorzystamy.
Tutaj mamy opowieści wikingów, jakaś fontanna, która pewnie stoi tu już bardzo, bardzo wiele lat. Klimatyczne miejsce, to musimy przyznać. Fajnie się tutaj spaceruje, ale teraz spacerujemy już do Muzeum Nobla. Zobaczymy, gdzie te najsłynniejsze światowe nagrody są przyznawane. No, jeśli komuś chce się pić, a nie chce płacić, to tutaj przed Muzeum Nobla spokojnie można z tego korzystać. Dzieci mają frajdę, ludzie tankują swoje butelki, a my sobie to obejdziemy ładnie dookoła. Pokażę Wam wszystko. Pełno ludzi, takie klimatyczne domki, no trochę jak w Holandii. Można gdzieś tam to na pewno coś sobie porównywać. A tutaj właśnie Svenska Akademia i Muzeum Nobla. Tak to się tutaj wszystko prezentuje. A przed Wami wejście do Zamku Królewskiego w Sztokholmie. Jakiegoś takiego mega przepychu na pewno nie widać, ale pełno jakiejś takiej, nie wiem, straży królewskiej, tak bym to nazwał. Tak to się wszystko dookoła prezentuje. Idziemy zobaczyć, czy tam można wejść, czy tam jednak trzeba płacić. Wejście na przykład do Muzeum Nobla to jest 140 koron za osobę dorosłą. <laughs> Akurat wychodzili jacyś Polacy i mówili, że nie warto, więc nie wchodziliśmy. Idziemy zobaczyć tutaj. Nie wiem, czy kamera do końca to oddaje, ale bardzo wartki nurt. Taki naprawdę bardzo wartki nurt. A tam w tle wyspa, a jednocześnie parlament. Tak to się na tą chwilę prezentuje, a tam Grand Hotele i różne National Muzeum i przepiękne mostki i bardzo klimatyczne uliczki. Czas mija tutaj miło, więc jeśli będziecie mieli kiedyś okazję odwiedzić Sztokholm, to na pewno możemy już teraz go Wam polecić, a zaraz sobie zobaczymy, jak tutaj ten nurt i ten parlament wygląda z bliska.
No moi drodzy, być w Szwecji i nie zjeść w Ikei to jak być w Paryżu i nie zjeść croissanta, więc zajadamy się warzywnymi kuleczkami i jeszcze takie dodatki, które znacie chyba z każdej Ikei. A tak prezentuje się centrum handlowe od środka. Możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Bardzo podobnie do naszego. Pokażę Wam zaraz ten sklep, który nazywaliśmy jak Żabka, czego ogólnie macie szukać. No i jest tu właśnie ta IKEA, w której jedliśmy przed chwileczką. Ceny chyba podobne. W sumie za taki obiad, gdzie były te 12 tych wegańskich kuleczek, do tego deser, czyli to ciasto, do tego jeszcze taka przystaweczki, w sumie dwie przystaweczki, to wyszło jakieś tam 44 zł. O, a w tym możecie znaleźć karty. Także tak to się prezentuje, tak zwana żabka. A teraz chwilę tu jeszcze pochodzimy, a później ruszamy dalej na miasto. Pokażemy Wam jeszcze jedno ładne miejsce. Tutaj fontanna z amerykańskim barem i kawą, a tam za godzinę będzie koncert, ale na niego się nie wybieramy, tylko ruszamy zobaczyć zamek i muzeum Abby i tam Was zapraszamy. Sobie zobaczcie, jakie jest wesołe miasteczko. Będziemy tam prawdopodobnie niedługo po drugiej stronie, ale teraz możecie zobaczyć, jak tam opadają albo kręcą się tam u góry na wieżyczce. Pięknie to wygląda. Tutaj też bardzo, bardzo klimatyczne miejsce. No to na pewno powtórzę się, ale Sztokholm jest przepiękny. Bardzo fajnie się tutaj spaceruje. No takie krajobrazy, które naprawdę, jak my to mówimy, cieszą oko. Super, super. Jeśli będziecie, to na pewno gorąco i serdecznie polecam tutaj zajechać, bo widoki są przepiękne. Ta urbanistyka tutaj została bardzo ładnie zachowana i to powoduje, że fajnie tutaj spacerować, fajnie to pozwiedzać i zobaczyć, a zaraz pokażemy Wam bardzo ładny zameczek. Tutaj właśnie macie ten mały zameczek, ale idziemy zobaczyć, czy są jakieś ładniejsze jego ujęcia.
Bo na zdjęciach to wyglądało pięknie, ale może być tak, że zdjęcia były robione z wody, no a my ich w tej chwili nie zrobimy. Chociaż tutaj patrzymy, są jakieś połączenia takie pomiędzy wyspami, jakieś takie mikropromy. Spróbujemy to poogarniać i może jakimś też się przepłyniemy. Teraz pójdziemy jeszcze sobie dookoła. Tutaj w ogóle też właśnie co jakiś czas można zauważyć, że ludzie tutaj normalnie mieszkają. To jest też mega, że jest centrum miasta, piękne jakieś zamki, dochodzą do tego jeszcze jakieś budynki rządowe, pałacowe, a tutaj zobaczcie sobie normalnie dom, ogródek, ludzie sobie siedzą, suszą pranie. Tam przed chwilą jak szliśmy też było tak, że ktoś miał po prostu wydzielony kawałek ziemi przy samej wodzie, dom, ogródek, kosze i sobie miło tam siedzieli i spędzali czas. Nawet nie chcę pytać, ile tutaj metr kwadratowy takiej ziemi kosztuje, ale pewnie może z dziada, pradziada ktoś ten kawałek odziedziczył. No i po prostu sobie tutaj w centrum Sztokholmu mieszka. Zobaczcie jeszcze, jak to wygląda tutaj z boku. I chyba to jest właśnie to miejsce, które tak jest rozsławione na zdjęciach. Dajcie mi tylko chwilę. O, zobaczcie, jak to ładnie wygląda. No moi drodzy, każdy chce mieć zdjęcie z koroną na moście. Pięknie to wszystko się prezentuje. Tam zobaczcie sobie, tam sobie zobaczcie jeszcze parlament, pałac. Tutaj piękne stateczki. A my sobie tak błogo i miło nadal spacerujemy, chociaż słońce pomału ma się ku zachodowi, 17:30. Planujemy do 19:00 się stąd ewakuować, bo później 2 godziny drogi do miejscówki, więc ruszamy dalej. Właśnie mówimy, szkoda, że pod słońce, bo naprawdę piękny krajobraz, piękny widok. Bary takie, gdzie siedzi sobie mnóstwo ludzi nad samą wodą. Tu jakieś rowerki, kajaki można wypożyczyć. Tam zresztą zobaczcie już takie bardziej parki, lasy i mostek i jakaś motoróweczka, która tutaj pięknie przepływa. Klimat, klimat i jeszcze raz klimat. Podobnie jak we Francji, tak i tutaj wielkie połacia terenu, parki, gdzie można sobie usiąść, ludzie siadają, odpoczywają, relaksują się, piją sobie winko, jedzą, a tutaj przed Wami Muzeum Wikingów. Jeśli ktoś się interesuje tą historią, to tu właśnie może w Sztokholmie się udać. To jakieś kolejne architektoniczne zabytki.
A my spacerujemy dalej, tym razem już w kierunku takiego mini stateczku lokalnego, takiego tramwaju wodnego, tak byśmy go nazwali. I nim spróbujemy przedostać się na drugą stronę, a później już będziemy kierować się bezpośrednio do naszego auta i przyczepy. Miejmy nadzieję, że wszystko z nimi w porządku. Nie wiem, czy to ładnie widzicie, ale tam właśnie jest ten zameczek i prawdopodobnie gdzieś z tego tutaj ujęcia, gdzieś z wody miałem robione to pierwotne zdjęcie. A my tutaj macie ten park rozrywki. Tutaj Iza robiąca zdjęcia na Instagrama, a tu ja gadający i zagadujący. Tutaj jeszcze Muzeum Wikingów z drugiej strony. A my teraz zmierzamy w tamtym kierunku. Jak widzicie, powiewa nawet biało-czerwona flaga, więc zaraz Wam ją nagram z bliska. No to płyniemy, moi drodzy. Jak widzicie, zameczek. Na razie przepłyniemy sobie na drugą stronę wyspy. Bilet, jeśli chodzi o jedną, w sumie bilet w jedną stronę nie do końca. Bilet 75-minutowy kosztuje 39 koron za osobę dorosłą i w tym czasie możecie sobie pływać ile i jak chcecie. Nasz statek do miejsca docelowego, czyli na początek, można powiedzieć, prawie naszej trasy, będzie płynął jakieś 15 minut. I jesteśmy przy naszym domku. Zobaczmy na żywo, czy wszystko z nim ok. Bo ja to zawsze się trochę stresuję. Ale nie, wygląda wszystko pięknie. Nic się nie działo. Z przodu wszystko dobrze. Mandatów nie ma. A to oznacza tylko tyle. Podłączamy się i znowu czeka nas, właśnie śmieliśmy się, nocne poszukiwania dzikiej miejscówki. Tak chyba nazwę ten odcinek.
21:00. Dotarliśmy na parking, inny niż był w planach, ale stwierdziliśmy, że bez sensu jechać bardzo, bardzo długo i bardzo, bardzo późno. Tam gdzieś potem go jeszcze szukać, wjeżdżać, bo to miało być w lesie, w sumie jakieś prawie 25 km od trasy. Udało się po drodze 5 km dokładnie od autostrady znaleźć takie bardzo dobrze oświetlone miejsce. Jest tu też blisko jeziorko, a my sobie tak stanęliśmy. Są też inne kamperki, więc wszystkim mówimy już dobranoc. Wam również. Idziemy się kąpać i odpoczywać po tym jakże fajnym dniu w Sztokholmie.